Serce bije rytm, odwagi mi dodaje, kiedy jesteś obok. Serce bije rytm, za tobą skoczę w ogień, jestem wtedy sobą. Serce bije rytm, tylko sam na sam, ty ze mną, a ja z tobą. Serce bije rytm, na dobre i na złe, ty za mną, ja za tobą. Serce bije rytm, odwagi mi dodaje, kiedy jesteś obok. Serce bije rytm, za tobą skoczę w ogień, jestem wtedy sobą. Nieważne, czy problemy oczy przepełniają, ważne, że są ludzie, co naprawdę się kochają, ramię w ramię razem idą i sobie pomagają. Oni są tą jedną siłą, dlatego się scalają. Nie myślą o problemach, kiedy dzień może się spieprzyć. Nie oceniają siebie, tu nieważne, kto jest lepszy. Na bok odkładają najgorsze scenariusze. Dwa serca koło siebie, co rytmem jednym biją. One pozwalają nam odetchnąć siłą, gdy z kolejnym dniem do szarości wracasz. Liczy się dla ciebie dom, rodzina, praca. Nie myślisz o uczuciu, które tak szybko zatracasz. W twojej głowie tylko jedna myśl powraca, słowo kocham. Pamięć ci przywraca. Serce bije rytm, odwagę mi dodaje, kiedy jesteś obok. Serce bije rytm, za tobą skoczę w ogień, jestem wtedy sobą. Serce bije rytm, tylko sam na sam, ty ze mną, a ja z tobą. Serce bije rytm, na dobre i na złe, ty za mną, ja za tobą. Serce bije rytm, tylko sam na sam, ty ze mną, a ja z tobą. Serce bije rytm, na dobre i na złe. Serce bije rytm, odwagi mi dodaje, kiedy jesteś obok. Serce bije rytm, jestem wtedy sobą. Do tych chwil, kiedy uśmiech był na twarzy, kochałeś całym sercem i umiałeś darzyć uczuciem rzadko spotykanym, z czasem zanikanym, a może zapomnianym, rozpalało nasze zmysły, dając ukojenie. Było zawsze szczerym lekiem na każde zmartwienie, gdy biły równo serca, splatały się nam dłonie. Tak nazywa się miłość, co już w nas nie płonie. Mm, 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 mm. Serce bije rytm, mm. Za tobą skoczę w ogień. Na dobre i na złe. Ty ze mną, a ja z tobą. Ty ze mną, ja za tobą. Serce bije rytm, odwagi mi dodaje, kiedy jesteś obok. Proszę, serce bije